Dobra, nie umiem ją grać, więc.
Siemanko widzowie, z tej strony Szymoniasty, jest dzisiaj ze mną Wiktor.
Siema.
Gramy 1 na 1, więc nie zdziwcie się, jak będę lamił. Nie zdążyłem włączyć nagrywania, jak była strefa banowania, więc mówię wam, co mi Wiktor zbanował. Na obronie nic mi nie zbanował, bo ja mu nic na atak nie zbanowałem. A na ataku mi zbanował kapitał, ja mu na obronę zbanowałem Walkirię. Gramy 1 na 1, więc powinno być fajnie. Do 10 rund zagranych.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Od razu mówię, że nie będę jakoś wyśmienity w tą grę. Nigdy nie będę. Nigdy nie byłem.
Dobra. Co wziąłeś?
Zobaczysz.
Górę?
A, o to ci chodzi? To chyba tak.
10 seconds left. 5 seconds. Op 4 drone located the biohazard container.
Dlaczego nie znalazłeś celu?
Op 4 drone has located the biohazard container.
No w sumie tutaj gdzieś tam pułapka. A cóż, moja strata. Wiktor, odzywaj się, błagam cię, bo spadnę tu na zawał. Wiktor! No błagam, odzywaj się!
Halo.
Halo.
No, halo, halo.
Spadnę tu na zawał za chwilę, odzywaj się.
Ja się stresuję.
Weź.
No co? Wiedziałem, że tak będzie.
All friendlies were eliminated.
Za dobry jesteś.
Mission failure.
Kogo miałeś? Kto to jest? A, Black, okej. Nie jestem zbyt dobry, w ogóle nie jestem dobry w tę grę, więc widzowie, wiecie, jak to jest.
Dobrze. Szymon, jesteś, jesteś.
No, oczywiście. Dlaczego tak mówisz?
Jesteś, jesteś. Bo jesteś.
Nie, nie jestem w ogóle dobry w tę grę.
Jak coś to biorę garaż.
Garaż bierzesz, a ja nie wiem, jak się tam dostać. Poczekajcie, widzowie.
Find the biohazard container location.
Dobra, widzowie, już jestem. Wiktor powiedział, że ma garaż. Pytanie, czy mówi prawdę.
Garaż mam.
No, widzę, że masz garaż, bo tarczę postawiłeś. O, Frostka!
10 seconds to insertion.
Oj, oj, oj! Muszę uważać.
Insertion in 5 seconds. Good work. The biohazard container has been located.
Uff, w ostatniej sekundzie.
Proceed to the biohazard container and secure it.
A wiesz, kogo ja wziąłem?
Mhm.
No, zgadnij.
Ale wiesz, że IQ tego nie wygrywa? Nie wykrywa.
A, to niepotrzebnie ją wziąłem.
Co jest w środku jesteś?
Właśnie wchodzę do środka.
Górą.
Jestem beznadziejny w tą grę.
Nie gadaj tak.
Weź się nawet kamerę zniszczyć nie potrafię.
Ale zniszczyłeś.
Nie. No.
We have been eliminated.
Widzicie, widzowie, ja nawet jednej gry nie potrafię wygrać. Bo Witek jest w dobrym miejscu strategicznym. Widzicie, jak ja słaby jestem.
To ty graj też, wiesz, graj na czas też przede wszystkim, bo to też jest ważne.
Ale ja nie wiem, jak grać na czas.
Nie, nie graj agresywnie po prostu.
Nie, nie chcę pulsa.
Co wziąłeś?
Nie! Smoka.
Ale w sensie jaką lokację?
Wziąłem nie, górę i sypialnię.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
To, co wcześniej miałem, o, tak mogę powiedzieć.
Czyli w klasykę idziesz.
Tak.
Nawet nie dałeś celu zlokalizować.
10 seconds to insertion.
Widzicie, widzowie, jaki ja jestem
Dobra, szarża teraz.
5 seconds to insertion.
dobry w tę grę. <laughs> Oczywiście żartuję, bo jestem okropny.
Op 4 has failed to find the biohazard container.
Ale no cóż, czasami tak bywa. 105 punktów dostałam.
Jak coś to za te...
Wiem, wiem. Nie dostaję nic za to. Wiem, niestety. Halo, jesteś? Halo?
Jestem, jestem. Halo, byku. Byczku.
Halo, byku.
Byczasty.
Byku, byczasty, byczku mój.
Aha, zbagowałem się.
Jak?
Op 4 found the biohazard container.
Nie, przecież...
Jak mnie wykryłeś?
No jak?
A dronem swoim. Taki jesteś kolega. Jak ty mnie Ej! Gościu, byczku!
Słucham.
Byczku byczasty. Weź się. Naprawdę.
Widziałem twoją głowę, miałem już ściągnąć za spust.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
IQ. A IQ widzi te moje butelki?
No.
No, zaraz.
Chyba.
To raczej będzie szybki odcinek, widzowie, bo wiecie.
Ale wiesz, że jakbyś ty wygrywał też, jakbyś ty wygrał teraz i w ogóle to tyle samo by zajął.
Wiem. Nie. My gramy na domie, tak?
Tak, bo to jest 10 rund po prostu. No.
Okej. Wziąłem postać, którą w ogóle, ale to w ogóle nie potrafię grać.
Kogo?
Glaza. A ty kogo wziąłeś?
Locate the biohazard container.
Postać, którą grałem cały czas. Jak moim mainem.
Nicely done. The biohazard container has been located.
Puls. No, co za byk! Byku?
A w ogóle już wiesz, którędy wejść?
10 seconds to go.
Znam jedną drogę, którą właśnie tu chciałem zabarykadować, a drugiej nie znam.
Insertion in 5 seconds.
Chyba przez drzwi garażowe, ale nie wiem, gdzie one są.
Proceed to biohazard container location.
Jakie drzwi garażowe?
No, drzwi garażowe. Wiedziałem, że zaczniesz do mnie strzelać.
Przyznaj, jesteś obity?
Nie.
Ale ani jednej kulki nie dostałeś?
Ani jednej. Matko, już dostałam.
Hostile activity. Neutralize the cease securing the room.
Ja, ale fart.
Ty jesteś w środku?
Securing the container once the threat is
Bo ja nie ogarniam.
Jestem w środku.
neutralized.
Zresztą po co ja tobie to mówię?
Gdzie ty jesteś?
Ja Kurwa!
We have been eliminated.
Przepraszam, widzowie.
Fajnie. Bardzo fajnie.
Masno nie.
Zgadnij, w co idę.
Garaż?
Nie.
Góra?
Klasykę.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Uuu.
Op 4 drone located the biohazard container.
Uuu, nie poszedłeś w klasykę.
Poszedłem w klasykę.
Down to 10 seconds.
Gdzie jest twój dron?
Nie oznaczyłem cię.
5 seconds and counting.
Ha, nie oznaczyłeś mnie.
A dobra, teraz agresywna szarża leci.
Protect the biohazard container at all costs.
No, czyli ja i tak bym to przegrał 10 do jaja. W sumie możemy zagrać do 5, widzowie, bo odcinek wyjdzie za długi.
Nie, bo ja. Nie wyjdzie za długi.
Wyjdzie, wyjdzie, mi się nie chce dzisiaj montować.
A to będzie 20 minut chyba filmu i tak.
No właśnie, a widzowie nie lubią takich filmów.
A jak ty nagrałeś z dubielem godzinny.
Jaki godzinny. Widziałem cię. Widziałem twojego drona.
No i musiałeś go zniszczyć, co nie?
Oczywiście. Co ja... Jakiego ja mam stresa przez ciebie. Odzywaj się, Wiktor!
Ale myślisz, że ja się nie stresuję? Ja się stresuję bardziej niż ty.
Oczywiście. Nara. Widzę!
Gdzie ty jesteś?
W fajnym miejscu.
Ale jesteś na... Nie, nie, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Widzisz mnie.
Jakieś... Co?
Widzisz mnie.
Nie.
Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds.
No wiedziałam, że ty tam będziesz!
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Dobra widzowie, więc na tym sobie kończymy dzisiejszy odcinek.
Ej, ale...
Druga część będzie tego w następnym tygodniu.
Dlaczego Szymon przecież... Aha, fajne... Fajne 5 minut filmu wyjdzie.
Łapkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych. Siemka, cześć.